Tą sobotę.
Pokaż palcem na słońce, żeby wszyscy widzieli.
O nie!
A, dobra.
Właśnie jaki samolot startuje, jeszcze tego nie widzimy. Bo jesteśmy w Pyrzowicach. Czemu ja patrzę tam się cały czas? Ale generalnie jestem najwolniejsza.
Jak to jesteś najszybsza na całej autostradzie?
No i tak.
Nie, Luiza jest z przodu, ale skoro dystans się zmniejsza, to znaczy, że ty jesteś szybsza. Trzeba było towarzystwo jakieś zabrać, rolkowe.
Nie, pytałam Kingi nawet, bo Kinga też tam jedzie.
I co?
Coś robi w sobotę. Ma jazdę na autostradę, a ona powiedziała, że na sobotę ma już plany.
Jej.
No to sami nie.
Ale na pewno nie ma takich fajnych planów jak ty.
No wiesz, jak myślę.
To dawaj wyślemy film do Kingi. I będzie zazdrościła.
Co to jest? Gdzie? Aha, tam to widziało się.
Dziecko, nie obal się na tym rowerze.
Jakbyś to nagrywał? Nie telefonem, to jakoś zaraz przyjedziesz. Jakąś ładną kamerą.
To byśmy fajny film zrobili.
No, albo wiesz co, jakby chociażby nie nagrywał, tylko w tym trybie na żywo, bo wtedy ci robi się jakoś taka mega słaba.
Przyjdziemy jutro. No. Dobra.